Szkoda, że nie liście, może ten. Które?
No na czwarty, a ty? Pierwszy. Coś kurwa nie wiem. A nie, jedzie już. Znaczy powinien, jedzie.
Chuja, kurwa. Pierdolone to jest, kurwa. Nie włożysz karty z pierwszego piętra, to ci nie... Ten nagrywa cały czas. Który to jest?
Nie, no pierwszy.
Pierwszy, dobra.
Na razie, na razie.
Rozmawiałeś z tym durniem afrykańskim?
Rozmawiałem.
Gdzie jest złoto?
Twierdzi, że zakopane.
Musisz się dowiedzieć, gdzie ono leży.
Ja się dowiem. Ja dowiaduję się wszystkiego i zawsze.
A dowiedziałeś się, na czym mu zależy najbardziej?
Tego nie wiem, ale się dowiem.
Musimy to wiedzieć, bo jak mu to zabierzemy, to będzie chciał oddać złoto.
To piąt. Brudny, stary, <clears throat> nic do tego złota nie wie. Nie wie, gdzie jest, wie tylko, że jest zakopane. To nie jego sprawa. On nawet nie chce tego złota.
Nie szkodzi, wydobądź od niego wszelkie informacje, a potem go zabij. Nie może nam wchodzić na rynek.
Nie on jest tu kluczową postacią.
To o kim myślisz?
O brudnym starym. Czy to on, nie on jest kluczową ten. Wie, że jest złoto zakopane. Ale nie zależy mu na nim. Nie on tu rozdaje karty. On może być nawet sojusznikiem.
Okej, to sprawdź to.
Zabijanie go nie... Nie ma jak wieczorem przeczytać wiadomości. O fuck! Skąd ona to ma? Dzwonimy natychmiast.
Słucham? Halo?
Widzę zdjęcie ze słoikiem ze złotem.
Tak?
Gdzie ono jest? Skąd je masz?
Kto pyta?
Mściciel.
A hasło?
Jeszcze raz.
Hasło.
Brudny stary. Zleceniodawca. Poszukuję tego złota. Szukam go od miesięcy. I widzę, że zdjęcie...
Złe hasło.
Hasło?
W tym momencie twój koniec jest bliski. Bo jeżeli odwrócisz się do tyłu, zobaczysz chłopaków z mafii. Twój koniec jest bliski.
Mafia mnie nie obchodzi. Oni są słabi. Brudny stary rządzi światem. To jak?
Ta mapa.
Spotkamy się? Pogadamy?
A hasło?
Jakie tylko chcesz.
To jest niewłaściwe hasło. W tym momencie twój koniec jest bliski. Bo kłamiesz, jak pies. Twój koniec jest bliski.
Hasło wyślę ci na potwierdzenie tego, co mówiłem, hasło zaszyfrowaną wiadomością. Spodziewaj się w ciągu kilku sekund.
Jak myślisz,
To będzie dowód, że wiem, co mówię. Jeżeli to odczytasz i hasło się będzie zgadzać, proponuję spotkanie. To już się spiszemy.
za dużo gadasz, nie ufam ci. Jesteś na pewno napuszczony przez nich i twój koniec jest bliski.
Nie martw się, tego telefonu nikt nie słyszy. Nikt nie może go namierzyć, ani CIA, nikt. Wysyłam wiadomość z hasłem.
Ja się nie martwię, ale twój koniec jest bliski.
Już nie jeden koniec przeżyłem. Wysyłam hasło. Do zobaczenia. A wiesz co?
Halo?
Cześć. Mam zdjęcia złota i Maję Tekla. I pyta mnie o jakieś pojebane hasło. Możesz mi je podać? Ty będziesz wiedział, o co dla Tekli chodzi. Ona ma złoto.
Nie. Dobra, wpadnę do was.
Dobra.
No, na razie.
O co tu chodzi? Czego on przyjdzie? Wiem, że zna hasło. Chyba że chcą mnie się pozbyć.
Go dusić, czy jeszcze nie teraz?
Jeszcze nie.
Bez wystrzału będzie.
Zastanawiaj się. Nie.
Wiem, że miałeś mnie zabić. Nastąpił zwrot.
Ale SMS przyszedł, poczekaj. Może to jest zmiana. A nie, to nieodebrane połączenie. Myślałem, że sygnał.
Jest tak, Tekla ma złoto, ja całą resztę. Ale ty...
Przyjechała, to jest samochód.
Tak, jest tu, ale ty masz hasło. Ona chce tego hasła, bo zaproponowałem jej układ. Wypuszczam ją w maliny. Mówię otwarcie.
Ale to jest układ dla niej, że maliny? Ona weszła?
Jeżeli będę... Ona jeszcze nie weszła, bo chce hasło. Ja ją wypuściłem i mam wrażenie, że ona by w ten układ weszła, jeśli podam jej hasło.
Oj, nie wziąłem kluczyków.
A ona ma złoto. Ty znasz hasło. Ja mam całą resztę. Można rządzić.
Czyli co?
Dwie osoby mogą rządzić światem. Ten, kto ma złoto, a ja mam całą resztę.
I ten, kto ma hasło.
I ty masz hasło. Możemy mieć to złoto. Proponuję ci układ. Zabijemy Teklę, zabieramy złoto, podaję hasło, spotkam się z nią, ona mi da złoto, wtedy ją zabiję, bo hasło jest otworem do spotkania się z nią. Wtedy ją zabiję i będziemy we dwóch rządzić światem.
Bez niego.
Bez niego.
Dobra, wchodzę.
Tekla dzwoni. Cześć, Tekla. Właśnie cię pochowaliśmy, Tekla.
Myślicie, że zna hasło.
Daj hasło, bo cię zabiję. Hasło do złota.
Mieszają. I cała sala operacyjna, plus ci wszyscy klienci, co tam byli, wszyscy bekę mieli. No ale to niestety, no prawda była taka, że jak on wchodził do banku, to wszystkim się niedobrze robiło.
Oj.
A dzisiaj już do banku, po co idziesz? No po to tylko idziesz, żeby jakąś tam konkretną sprawę załatwić, nie?
Założyć albo rozwiązać rachunek.
No, na przykład.
Ty, Pisol, powiedz lepiej, gdzie jest to złoto, bo ty tak bajdurzysz o tych bankach, ale my chcemy wiedzieć, co zrobiłeś ze złotem.
Słuchaj, ja mam złoto generalnie,
A to gdzie to jest najładniejsza Biedronka, nie w Łodzi?
jakby to powiedział słynny mój przyjaciel, który już nie jest moim przyjacielem, ale to inna, chodzi o inną historię zupełnie.
Ta stara taka zrobiona?
On powiedział tak,
Tej
wzięli nas w Ameryce, seniorów, na spotkanie do centrali, bo wprowadzali produkt ubezpieczeniowy pod tytułem uszczerbek na zdrowiu na wypadek nieszczęśliwego wypadku. I kurwa, on mówi tak, kurwa, czy ich pojebało?
O.
Mówi tak, kurwa, za palca jest 1%, za złamanie palca, za złamanie nogi jest 5%, za rękę, za utratę jest tyle procent. Mówi, kurwa, mówi, a za chuja nie ma nawet procenta.
A czy ty masz przy sobie pieniądze, Oskar?
No.
Mówi, i mówi tak, ty, to mówi, jak to jest? Mówi, co byś wolał, kurwa, stracić? Chuja czy rękę?
Oskar ma przy sobie kasiorę?
Mam, ale on nic chce powiedzieć, co jest ze złotem. Gdzie te słoje złoto?
Ja ci w pokoju oddam.
Ale ja nie mogę ci tak od razu powiedzieć wprost. O. I słuchaj,
Patty, weź porozmawiaj z nim, dobrze?
i po tej dyskusji wprowadzili na 1% utratę penisa.
Za chuja? O, to fajnie. A co ze złotem?
Ze złotem to jest... <laughs> Dalej ci nie wytłumaczę, bo to jest za skomplikowane.
Wiesz czy nie wiesz? Brudny stary mówi, że masz pochowane złoto w słoikach, które ci powierzył.
Okej. No.
Ty nic nie wiesz.
Nie.
Czyli wkręcił.
No tak, dokładnie.
Dobra, nie było tematu.
Nie było. Proszę.
Słuchaj.
No.
Słoiki ze złotem są w Goglu.
I co?
Komplet 6 sztuk, 7,90. Myślisz, że to w takich ukryli złoto?
No. I rozrzucili po sklepach. Tylko w jednym jest prawdziwe.
Ty, jak one mają 900 ml, jest ich 6 sztuk, to ile tam złota się zmieściło?
No. To będzie się pójdzie.
Złoto chyba gęściejsze jest niż woda, nie? To pewnie więcej waży.
Tak.
To pewnie z 3 kilo wchodzi do jednego słoika razy 6. 18 kilo złota.